Weronika Wójcik, redakcja Elbląska. Na co najwięcej pieniędzy unijnych wydaje województwo, ze szczególnym uwzględnieniem Elbląga?
Na infrastrukturę drogową to na pewno są największe środki.
E, A czy środki unijne pomogą nam poprawić jakość i dostępność miejsc pracy, zmniejszając bezrobocie?
Mam nadzieję, że tak. No, dlatego ustaliliśmy taką listę priorytetową i w niej dużo środków na przykład planujemy wydać na port elbląski, na te mosty, które mają ułatwić żeglugę po rzece Elbląg, na drogi, a więc na te działania, które, które jak gdyby zwiększą ilość miejsc pracy w Elblągu.
A czy widzi Pan szansę rozwoju turystyki Elbląga? Jeśli tak, to w jakim obszarze?
Tak, takimi najważniejszymi rzeczami to jest te Centrum Rekreacji Wodnej, czyli ten taki basen z formą e, e, akwaparku, e, Wyspa Spichrzów i generalnie Starówka i szereg tych parków, które mają podlegać rewitalizacji, między innymi Park Dolinka, który, który powinien odzyskać tą swoją dawną świetność, czyli amfiteatr i całe to otoczenie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.